<clears throat> O, panie Deshawn. Jak miło mi pana znowu zobaczyć w dobrym zdrowiu.
O ja pier...
Jednego się nauczyłem, nie warto zaglądać do cudzych lodówek. W najlepszym razie znajdziesz karton przeterminowanego mleka, a w najgorszym... Ożeż ja pierdolę, przecież to Rage Bartmoss.
Eee... No, kurde, co jest?
Ten Bartmoss? Od data crashu i rabidów? Facet, który rozjebał pierwszy internet?
Nie, jego ciotka. No ten, ten właśnie. Dobrze pamiętam tę gębę. W dwa tysiące dwudziestym w całym mieście wisiały jego listy gończe. Poszukiwany żywy lub martwy, wróg numer jeden. Pół miasta za nim węszyło. A ten proszę siedział sobie grzecznie w lodóweczce. Aż w końcu coś walnęło i się chłop rozmroził.
Okej. Eee.
Jakieś dwadzieścia lat temu, wnioskując po smrodzie. Nie, ja już dłużej tego nie wytrzymam. Na razie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Tam w środku na pewno jest jakaś elektronika, wiesz, relikwie z czasu pierwszego netu. Żal zostawić.
Eee.
Nawet jeśli coś tam w środku jest, to zepsute.
Może tak, może nie. Jest jeden sposób, żeby się przekonać.
Zastanowię się.
Nie bądź frajer, no dalej zajrzyj do środka.
No, no. Elizla. To S G I Technologies. Najlepszy cyberdek w swojej klasie.
A widzisz, czyli warto było sobie pobrudzić ręce. Ej, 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 ten kolej z Afterlife'u, ten Nix, on wyglądał na kogoś, kto zna się na starym sprzęcie. Pogadaj z nim, a kto wie, może zdoła wyciągnąć coś z tego deku.
No to Bartmoss można spocząć w pokoju. Eee, która godzina? dwudziesta pierwsza trzydzieści. To jeszcze dużo czasu. Lecimy do Afterlife.
To musisz mieć więcej wincie. Pokażcie mi te staty. E, szesnaście. No dobra. Eee, minąłem właśnie ten punkt szybkiego tego. Ne, zaraz spadnę na następny. No okej. Okay. I Afterlife. Dobra. Z tą zaraz ogarnę sprawę.
Słuchaj, tak między nami netrunnerami. Może mógłbym się czegoś od ciebie nauczyć?
Rogue ewidentnie coś w tobie widzi. Pogadajmy. Sprzedam ci parę sztuczek jeszcze z czasów Bartmossa.
Bartmossa. Tego Bartmossa?
Do.
Powiedz, że nie robisz mnie w wała.
Zanim zniknął, zaczął rozsiewać programy i prototypy lodołamaczy w najdzikszych zakątkach sieci.
Słyszałem o tej jego paranoi. Wiesz, co się z nim stało?
Nikt nie wie, ale wygrzebałem kilka z jego skarbów. Pokażę ci.
A ja wiem! Okej, co my tu mamy? Atak wirusowy fioletowy. Tak, wezmę. Uszkodzenie broni. Eh, nie wiem. Hmm. Dobra. <clears throat>
Ja cię skądś...
Zdaje ci się. Taka twarz.
Negocjacje Arasaki z N pięćdziesiąt cztery w sprawie wyciszenia tego skandalu z cyberpsycholami w oddziałach ochrony. Pracowałeś wtedy w Arasace. Byłeś źródłem przecieku, co? Myślałem, że cię wysmażyli. A tu proszę. Posadka w Afterlife.
Czyli też przeszedłeś na drugą stronę. Łatwiej się oddycha, co?
<laughs>
Hej, Nix. Słuchaj, taka sprawa jest. Znalazłem dek Bartmossa.
Mhm. I co jeszcze? Taśmy Alana Turinga?
Mówię poważnie. Sam zobacz.
O cholera. Cholera jasna, Wi! Skąd ty to masz?
Um.
Znalazłem go pod Night City. Był w lodówce. Przy lekko nadgniłym trupie właściciela.
<laughs> Cały Bartmoss. Netwatch rozpuścił za nim listy gończe. Szukali go w Szanghaju, w Lahore, w Santiago. A drań uciekł do sieci. Ciekawe, jak długo by jeszcze śmigał po kablach, gdyby nie odcięło mu prądu.
Do rzeczy. Dałbyś radę odzyskać dane z tego deku?
Hmm. Ten sprzęt rozpada się ze starości. Zawilgotniał. Do tego pamięć pewnie jest zaszyfrowana.
Odpuść sobie ten taniec, tak czy nie?
Mogę spróbować, ale istnieje spore ryzyko, że się nie uda. A wtedy wszystkie dane pójdą się jebać. Raz na zawsze.
Myślisz, że na tym dysku mogą być jakieś nieznane wirusy? Coś pokroju data crashu albo rabidów? Bo jeśli tak...
To otworzymy butelkę ze złośliwym dżinem.
<laughs>
Zdaję sobie sprawę z ryzyka. A tak szczerze mówiąc, zżera mnie ciekawość. Ciebie nie?
Czekaj. Jest zapis.
Kto nie ryzykuje, ten nie wygrywa. Działaj.
Okej. Połóż ten dek na blacie. Tylko ostrożnie.
Na którym blacie? O.
Bierz.
Bierz? Tak bezceremonialnie? Oj, Vivi. Pewnie gdybyś znalazł świętego Grala, jadłbyś z niego słone orzeszki.
A zaciąłem, żebym zrobił.
Dobra, zaczynamy. Mhm. Mm, większość danych uszkodzonych, ale nie wszystkie. Hasło. Spróbujmy atak słownikowy. Ech, nic z tego. A gdyby tak wstrzyknąć komendę... Ha! Zadziałało! Została jeszcze jedna blokada, ale to będzie pestka. No, no, kto jak kto, ale Bartmoss powinien lepiej.
E.
Cholera, cholera.
Lepiej coś wymyśl i to szybko. Parę minut i jego mózg wysmaży się jak ser.
Zobaczmy, co my tu mamy.
Przecież widzisz, coś co smaży ludziom mózgi.
Cii. Um.
Mam cię.
A! A! A, kurwa.
Żyjesz?
A, najwyraźniej tak. Chociaż czuję, jakbym miał we łbie gorący żużel. Co? Co, co się właściwie stało?
Zaczęło tobą telepać, zgasło światło, z kontaktów strzelały iskry. Więc skończyłem robotę za ciebie.
Czekaj, czekaj. Chcesz powiedzieć, że zhakowałeś dek Bartmossa? Ty?
Mhm. No jestem najlepszym netrunnerem w mieście.
Wątpię. Ale może kiedyś. Dobra. Zobaczmy, co udało ci się wyciągnąć z tego deku. Logi, maile, zapis jakiegoś czatu. Hm. Ciekawe, ale nic wybuchowego.
O, trochę szkoda. No nic, może jeszcze doszukam się w tych plikach czegoś ciekawego.
Słuchaj, zwykle liczę grubszą sumkę za swoje usługi, ale tym razem mam wrażenie, że to ja wiszę coś tobie. Masz. Znajdziesz na tej drzazdze kilka demonów. Może nie napisał ich Bartmoss, ale przydadzą ci się. Zobaczysz.
Dzięki, Nix. Pozbierasz się sam do kupy? Czy ci pomóc?
Nie, nie, spoko. Garść proszków na ból głowy, dwie szklanki whisky i będę jak nowonarodzony.
Skoro tak mówisz. Dobra, zobaczmy. Czy jeszcze nie mam przypadek... The max... What the hell? Mhm. Pamiętam już na co to jest. Um, kopia wrogiego oprogramowania, to mi się bardziej przyda. B D, B D, F F pięćdziesiąt pięć. Yy, no spoko.
Dobra, e, to to załatwione. Zobaczmy teraz moje możliwości w temacie. Tak, atak wirusowy mam lepszy, więc won. No won! Ech. Co to jest? Reset systemu. Mm, to jest fajne. Szok dźwiękowy. Nie. Resztę można się pozbyć. No. I teraz mogę sobie wzmocnić zdolności techniczne. I co my tu mamy? Tak, tego potrzebuję. I tak zrobimy. No. I jestem zadowolony. Teraz tak, jest blisko północy, ale dalej niedostatecznie blisko. Musimy znaleźć sobie jeszcze jakieś zadanie przed tym, jak pójdziemy spotkać się z panem. Eee, ale też w pobliżu. Tutaj. To wygląda jak dobre miejsce. I? No. E, b, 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 b. Akurat powinno być koło północy, jak skończymy. Now for fuck's sake! Nie! Fucking hell. To z reguły utwór, który leci w tym, w trakcie wyścigu. Tylko chyba nie w trakcie każdego. What the hell is that place?
Tutaj będą się właśnie napierdzielać z tymi, z e, koślarzami.
Możesz doprowadzić konia do wodopoju, ale nie zmusisz go do picia. Od lat próbuję nawiązać współpracę z Iris Tanner, ale ta uparta kobyła zawsze mnie zbywała. Nie pomagały prośby czy pieniądze. Iris ubzdurała sobie, że nie będzie robić interesów z fikserami. Dziś zmieniła zdanie. Dlaczego? Bo porwali ją rejwsi. Nie będę
Czekaj.
małostkowa. Ty pomożesz jej, a potem ona pomoże mnie. Szczegóły w załączniku.
Dobra. Eee, damn it. Eee, no. I możemy iść do środeczka. No, wnusiu, zaraz zobaczymy, jak będziesz wyglądał, jak zmierzysz się z laską starego gnata. Be. Wylazłem. Gdzie jesteś? Tutaj. Cześć. Hello. No. Fucking hell. Ow. You little shit.
Pięknie siadło!
Poczekaj, aż mi się zregeneruje wytrzymałość, to zaraz zobaczymy komuś siądzie.
Bawimy się!
Wow. Ja nie to. Hmm. Myślimy trochę. Cześć. Granat! Odporne się, bydle. O. Ciekawa broń. Czy mój samochód kogoś rozjechał? Wydawało mi się. It would be hilarious.
No wreszcie.
Iris Tanner?
Oj tam, oj tam.
Mam cię stąd wyciągnąć.
Spadajmy stąd.
Nie ruszam się nigdzie bez mojego wozu. Stoi w garażu.
Tego nie było w umowie. Powiedz chociaż, że to bardzo szybki wóz.
Nie, nie jest szczególnie szybki i nie, nie było tego w umowie. Powiedzmy, że to deal między nami, okej? Opłaci ci się.
Zobaczymy, co da się zrobić.
No to będziemy jechać tym gruchotem. No. Idzie czy nie? <clears throat>
Dzięki, że zająłeś się moim wozem.
Nie ma sprawy. Dlaczego wcześniej nie chciałaś pracować dla Dakoty?
Nie przepadam za
Widzicie to?
Dla mnie to tacy alfonsi, tylko lepiej się ubierają.
Okej.
Wolę sama ustalać, dla kogo pracuję i za ile. A fikserzy zawsze zostawiają na boku coś dla siebie. I informacje, i kasę.
Czyli dla Dakoty robisz wyjątek.
Mam dobry powód.
Fuck's sake! I jedna wieżyczka jednak nie była przejęta. Czy może dlatego ona nie chciała wsiąść? Na szczęście mam to zapis tutaj. Okej, ty. Boom.
Miałeś zabrać stąd też mój wóz.
Jest więcej wart niż ty?
Może. Nie jestem w nastroju na filozoficzne dyskusje. Zdrzemnę się, jeśli ci to nie przeszkadza.
O, w mordę misia!
No. God damn it! No dobra, no to... To je, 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 jedziemy, I guess. Czy ten wóz jest naprawdę taki wolny, że ona nadąża? Nie, teleportuje się, okej. Okay. E, Dakota! Jesteś pewna, że chcesz, żeby pracowało dla ciebie widmo kobiety, które się teleportuje po pustyni? Może teraz wsiądzie. Nope! Uh, okay, fine, I guess. Czy nie jest to takie... Jest, uh, uh, <laughs> Mamo, to było, to nie było zbagowane, jak ostatnio grałem w tę grę. <laughs> Nie wiem, nie wiem, co ta kobieta ma zrobić dla Dakoty, ale, ale ja bym się zastanowił ze cztery razy. Ej, z reguły, z reguły pakty z tego typu siłami są niebezpieczne. Więc e, jeżeli Dakota nie ma absolutnego premium, jeżeli chodzi o swoją duszę, to, to może i okej, ale ja bym nie ryzykował. Ech. Um. Ale przecież on tutaj jest.
Trzymaj, bracie.
Hej, Dakota. Iris Tanner. Zgodnie z zamówieniem.
Siostro,
Nie pierdol, nie jestem niczyją siostrą. Mów, co mam zrobić, załatwię twoją sprawę i jesteśmy kwita.
Ona nie przepada za fikserami.
Koń nie lubi siodła, ale jak jest głodny, przychodzi.
Konia to ty widziałaś tylko na obrazku. Dzięki za pomoc. Masz u mnie otwarty kredyt. Ale upewnij się, że ona też ci zapłaci.
Wi nie będzie narzekać.
Dzięki, polecam się.
Słucham cię.
Hmm. No dobra. Wow. Już się mi znowu rozjedzie. Te, te, te. Nie poganiaj mnie. Żeby jeszcze mój własny samochód mnie poganiał, tego brakuje. <laughs> Brzmi jak mój... Okej. Odbiorę tę nagrodę i... Dobrze, że chociaż uznało mi faktycznie do wleczenia wozu Iris. I jest północ. Idealnie. Wszystkie komponenty. O, proszę. <clears throat> No, to teraz można się spotkać z panem.